Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku mamy... Co możemy mieć? W dzisiejszym odcinku pokażę wam fajnego buga, jak latać skuterem wodnym po jailbreaku. Zobaczycie sobie konkretnego buga, a my teraz chyba lecimy do niego, nie przedłużamy, ale dobra, nie, zanim widzowie, to zrobimy coś takiego. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, na dole czerwony guziczek, zostawić lajkacza, dzwoneczka i prowadziłem pewność nowość na odcinki, bo jeżeli zostawicie teraz subika i ja będę w tym czasie nagrywał odcinek, to w czasie odcinka wyświetlicie się tam poniżej na ekranie, więc warto zostawić subika, bo nigdy nie wiecie, kiedy nagrywam, a akurat się trafi, że wasz nick będzie na odcinku, więc warto zostawić. Może na tym odcinku też to jest sprawdzone, że kto zostawi mi subka, to taka osoba się pojawi dzisiaj na tym odcineczku. Więc zobaczymy w ogóle, a my lecimy chyba teraz, jeszcze sobie subka, lajka, dzwonka, no to lecimy i pamiętaj, zostawiając suba możesz pojawić się na odcinku, więc pamiętaj, zostaw subka. A jak nie, to pojawi się na live, jak nie, to bardzo polecam w ogóle zostawić, to jest taka nowość. Dobra. Lecimy. I gdzie możemy lecieć? Możemy lecieć po motorówkę, bo muszę wam pokazać, jak latać motorówką po całym jailbreaku bez żadnych ograniczeń. Gdzie chcecie, tam będziecie, jak chcecie. Dobra. Lecimy w sumie gdzie tutaj, musimy szybciutko pod wodą całe auto. I co to za sprawiedliwość? No nie, no dobra, ale lecimy po motoróweczkę, nikt mnie nie goni, no gonią mnie, no nie, myślałem, że nikt mnie goni. Jedna mnie gonią. Dobra, musicie pierwsze co wziąć sobie motorówkę. Ja, żeby ładnie wyglądała, sobie ją przerobię na moją strzałę. I o, jest idealna strzała. I lecimy teraz chyba w najważniejsze miejsce, gdzie to wszystko trzeba zrobić. Ale jeszcze nie tu. Ale pamiętajcie o zostawieniu lajkacza, widzicie, bo możecie tak chodzić po mieście, ale no to nic takiego nie jest. Albo jak w poprzednim odcinku to robiliśmy, no to nic takiego fajnego nie jest. Ale możecie zostawić teraz lajkacza, to jest chwila na zostawienie lajka, zanim się stąd wydostanę. Jak zostawicie lajka, to szybciej to zrobię. O, zostawiliście? No to super. O, jestem, dobra. Musicie pierwsze co podlecieć na to rozwidlenie przy mieście, przy Donucie. I lecicie tu w lewo i rozpędzacie się i lecicie tu w lewo. Tu, o. I musicie najlepiej, o, czym bliżej wylądujecie tej wody, tym lepiej, bo chyba pod tym nie da rady, no nie da rady, nawet już nie próbuję, bo się tylko zawieszę. Okej. I lecicie na ten wodospad, który jest najważniejszym wodospadem w tym całym update, w tym całym bugu. I co trzeba zrobić? To będzie trudne, nie wiem, czy mi się to uda za pierwszym razem. Musicie jak najwyżej motoróweczką. Okej, udało się. Nie musicie się tu zatrzymywać, to nie jest takie ważne. Najważniejsze jest teraz to, żeby wylecieć! Dobra, nie udało mi się. Musicie wylecieć tam do góry. Motorówę... Nie, jeszcze nie, no nie, to jeszcze nie to. Musicie... Ja wam to pokażę.
Dobra. No nie. Najlepiej jak, o widzicie, patrzcie, ja pokażę wam najlepszą miejscówkę, bo czym wyżej podlecicie, tym będziecie mieli łatwiej. O! Ajajaj. Nie możecie wpaść do wody. Dobra, ja to zrobię i to może chwilę potrwać. O jest, dobra, mam! Nie, no znowu źle, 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 źle. Ja mówiłem coś osobom, które mi przeszkadzają na odcinku, będę kikał, więc... <laughs> No nie o to mi chodziło. Zupełnie nie o to. Może Voil ma i mi da. Napiszę Voil Dash. O. Dobra, zrobimy to teraz. O. I teraz to zrobimy. Musicie jak najwyżej. Ojejku, jak najwyżej. Ajajaj, ja chcę jest to najwyżej zrobić, będę wam pokazać, czemu to tak działa, a nie inaczej. Dobra, jak najwyżej. Jest, idealnie. Dobra. Powoli, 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 dobra. I jak wiedziecie, jak najwyżej musicie spaść na trawę i kilka takich dla was, no, takich rzeczy. Nie wolno wam wlatywać z powrotem do wody, bo wszystko zniknie. Jak widzicie, możecie teraz w każdym miejscu motorów... Drzewo mnie uratowało. To nieźle. Teraz motoróweczką jeździcie jak chcecie, gdzie chcecie. Dobra, teraz naszym zadaniem będzie jakoś nie wpaść do wody, a przedostanie się na drugą stronę. Dobra. Jesteśmy. Udaje się nam to wszystko zrobić. Jest. Dobra. O nie! Powolutku, powolutku, powolutku. To jest teraz chyba najważniejszy moment teraz w tym wszystkim. Tutaj, tu trzeba się dostać. Tutaj, patrzcie. Nie wolno wam wleźć do wody. Dobra, jest, udało się. Jak to już wam się uda, no to jesteście w domu. Patrzcie teraz na to. I od razu latające też można robić, patrzcie. Dobra. Musimy się wycofać. Dobra. Musimy lecieć chyba jednak tu. Tu. <laughs> Teraz wszyscy na mnie patrzą pewnie, jak ja to teraz robię. Okej. Wow, w ostatnim momencie udało się. I możemy pływać po mieście. Zobaczcie, pływam po mieście. Kto pływał kiedykolwiek po mieście? Albo możemy... I pokażę wam teraz, czemu to polega na tym, że czym wyżej wyskoczycie z tej wody, na czym to polega? Wow. Wszyscy pewnie się stoją. Co ja robię? Dobra.
I na czym to teraz polega? Macie tutaj... Dobra, macie tutaj Power Jailbreak. I tak. Najważniejszą rzeczą to jest to. Tu jest bardzo wysoko. Zaraz wam pokażę, o co z tym chodzi. Drifty to robi niesamowite po prostu. To wyhamowuje masakrycznie. I patrzcie teraz na to. Widzicie? Tu już nie mam wody. Widzicie? Do wyżej już nie mam wody. A po czym to polega? Tak jak wysoko wylecimy stamtąd z wody, tak wysoko tą wodę mam. Czyli mam dotąd, o. O nie! Spróbujemy jeszcze wylecieć powietrze na pustyni. Czyli polecimy sobie teraz tak. Polecimy sobie do muzeum. Tam powinienem przynajmniej do połowy mieć wodę. To jest tędy. Dobra, tędy. Jakoś dam radę. Nie, spokojnie. Dobra. Działa. O kurczę. Nie, tu nie ma wstecznego, więc uważajcie, bo tu nie ma wstecznego. Dobra. Zobaczymy, do jakiego momentu mi już zgaśnie. O, ale woda długo, widzicie? Czym wyżej, to możecie tu wjechać. Nie gadajcie, że do końca wjadę. Nie, no co? Ciernik, nie, za to będą kiki ze znajomych. No nie wierzę po prostu to. Pamiętajcie jeszcze o lajkaczu i subskrypcji. Pamiętajcie, wszystkie subskrypcje mogą na odcinku się wyświetlać na dole. A że przy tym odcinku nikt nie zostawia mi subskrypcji, no to to się nie wyświetliło. Ale jak będziecie, to... A, możecie się wyświetlić na odcinku. Może jak nie tym, to kolejnym. Idealnie, aż tak wysoko mi się udało, no to super. Dobra, i lecimy. O nie, to tak łatwo się nie udaje, dobra. A jak to będzie wyglądało w bazie wojskowej? Nie, nie, tam jest woda, nie! O nie. No i teraz wam pokażę, o co chodzi, czemu tam jest woda. Widzicie? Gdy wlecicie do wody, cały magiczny trik znika. Ciernik, który mi teraz przeszkodził, wlezie do muzeum, ale udało się w końcu, no zrobiliśmy to ten, ale dobra. I cały trik magiczny znika, jeżeli ktoś jeszcze trochę został, to wam pokażę dokładnie jeszcze, jak to zrobić. I pamiętajcie, czym wyżej to zrobicie, tym większa szansa, że będziecie mogli większy teren objąć swoim latającym skuterem. Jeszcze raz, co robicie? Podjeżdżacie tutaj. Aha. Czym dalej tu wlecicie, no to to jest plus dla was. Dobra. Tu przeszkadzają osoby, jeżeli takie osoby to przeszkadzać na kolejnych odcinkach, to zostaną kliknięte ze znajomych, będą miał wtedy więcej na znajomych miejsca. Dobra. I zadaniem jest teraz wlecieć tu. I jak najwyżej, no żebyś tylko nie wpaść w dziurę. <laughs> Jak wpadniecie w dziurę, no to jesteśmy na przegranej pozycji.
Halo! O, dobra, może mnie wypcha, może mnie wypcha, dobra. O! No nie, to zepsuło się. No niestety, musicie uważać, żeby na pewno tutaj nie wejść. O. Bo to wtedy jesteście zepsuci już. Więc no dobra, widzowie. Jak tu wpadniecie, to już nic nie zrobicie z tym wszystkim. Będziecie musieli uważać na kolejne samochody. A ja, drodzy widzowie, jak już macie pomysł, jak tam wjechać, jak pobawić się na jailbreaku, to ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcjach, lajkach, dzwoneczkach. Na razie trzymajcie się, żur dla was. Wow.